Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym, żebyśmy w ciągu najbliższych kilkunastu minut porozmawiali sobie o zmianach, o wymaganiach, nowych wymaganiach, jakie stawiane są przed systemami dostępu zdalnego. Postaram się wskazać jakby genezę zmian, tak, dlaczego ten VPN klasyczny, który znamy do tej pory, nie sprawdza się już tak dobrze w środowiskach, w nowoczesnych architekturach. Opiszę też nową propozycję architektury, a także wskażę, jakie rozwiązania Check Point, jak rozwiązania Check Point wpisują się w ten nowy model. Także zapraszam, zaczynajmy. Zacznijmy od genezy, tak? Dlaczego generalnie potrzebujemy zmiany w zakresie dostępu zdalnego? Tutaj jakby kluczowa jest architektura, która uległa w ostatnim czasie znacznym zmianom. Spójrzmy na taką klasyczną architekturę, dla której proponowany, dla której implementowany był VPN. Kluczowe elementy to przede wszystkim skupienie usług. Tak? Mamy jasno określoną sieć wewnętrzną. W ramach tej sieci mamy skonsolidowane nasze usługi. Dostęp naszych użytkowników do usług realizowany jest w ramach tej wewnętrznej podsieci. Tak? Czyli dostęp nie wymaga zewnętrznych narzędzi typu VPN dla większości naszych pracowników. Sam VPN, jak on był wbudowany w to środowisko? Przede wszystkim był to dostęp dla ograniczonej liczby użytkowników. Ci użytkownicy to byli nasi pracownicy, czyli z założenia użytkownicy zaufani. Korzystali w większości przypadków ze sprzętu dostarczonego przez organizację, co powodowało, że mieliśmy panowanie nad urządzeniem, z którego użytkownicy się łączyli i co ważniejsze, w przypadku klasycznego VPN-a mieliśmy możliwość instalacji tam oprogramowania, czyli klienta, który do takich połączeń jest wymagany. Jak zmieniła się architektura, tak? Bo to jest kluczowe. Jeżeli chodzi o teraz aktualną architekturę, nie ma czegoś takiego jak centralizacja usług. Te usługi dalej są, powiedzmy, w ramach sieci wewnętrznej, ale ta sieć wewnętrzna może być zdecentralizowana. Część zasobów może się znajdować w centrali, tak jak poprzednio, część zasobów może być przeniesiona do chmury, do jednego dostawcy, do wielu dostawców, czy też do różnych regionów, nawet w ramach jednego dostawcy chmury publicznej. To powoduje, że dostęp do jednego punktu, tak, czyli z mojej stacji do centralnego koncentratora VPN-owego może nie być optymalny z punktu widzenia dostępu do tych wszystkich zasobów wewnętrznych. Druga bardzo ważna zmiana. Użytkownicy, tak? Do tej pory większość użytkowników pracowała w tej sieci bezpiecznej, narzędzie dostępu zdalnego nie było potrzebne. Teraz użytkownicy z różnych względów, tak, częściowo z wyboru, jakby częściowo ze względu na czynniki zewnętrzne, musieli przenieść się poza tę sieć bezpieczną i jakby pracują zdalnie. Tak? Jest to przede wszystkim elastyczność pracy, ale także nieraz wymagania. Czyli widzimy, że ten ciężar dostępu do usług został przeniesiony z tej sieci wewnętrznej na właśnie systemy dostępu zdalnego.
Kolejnym elementem, który jest tutaj istotny, to także zmiana jakby rodzaju użytkowników zdalnych. Do tej pory w większości byli to moi pracownicy, czyli ten dostęp VPN-owy na poziomie sieciowym, czyli rozszerzenie tej mojej sieci prywatnej do stacji użytkownika był jak najbardziej akceptowalny. Natomiast w przypadku aktualnych organizacji mamy tutaj elementy, które wskazują nam na użytkowników zewnętrznych, ale w postaci pracowników, powiedzmy firm zewnętrznych, czy też kontraktorów zewnętrznych, którzy muszą mieć w ramach swojej pracy dostęp do naszych usług, ale tak na dobrą sprawę my nie mamy możliwości ingerencji w sposób, w jaki oni się łączą. Mam tutaj na myśli ich urządzenia. Tak? Ten dostęp musimy zapewnić, ale z drugiej strony musimy go zapewnić w sposób taki, żeby nie ingerował w urządzenia, z których oni się łączą. Czyli ten dostęp musi być realizowany w inny sposób niż z wykorzystaniem klasycznego agenta. Jeżeli sobie porównamy teraz te dwie architektury, to jesteśmy w stanie wyodrębnić szereg ograniczeń, jakie klasyczny VPN tutaj nam wnosi. Jeżeli podzielimy sobie te elementy na jakby powiedzmy elementy bezpieczeństwa, jak i elementy takie typowo użyteczności, elastyczności rozwiązań, to możemy wyróżnić następujące ograniczenia. Przede wszystkim VPN to dostęp na poziomie sieci, a nie na poziomie aplikacji. Czyli ja dając komuś dostęp na poziomie sieci, widzę jedynie, że on ewentualnie do takiej i takiej aplikacji się łączył, natomiast nie mam podglądu, co on w tej określonej aplikacji robił. Drugi element, dostęp na poziomie sieciowym to także, tak jak wspomniałem, widzę, że użytkownik się połączył do aplikacji, ale nie widzę, co on dokładnie w tych aplikacjach robi, nie mam wglądu na poziomie aplikacji, nie mam możliwości kontrolowania uprawnień wewnątrz tych aplikacji. Czyli szereg jakby ograniczeń, które szczególnie w przypadku tej pracy tych użytkowników zdalnych spoza mojej organizacji, no, nosi tutaj pewne ryzyka w zakresie bezpieczeństwa sieci, czyli nie mam wystarczającej kontroli. Z punktu widzenia samej użyteczności czy elementów związanych tutaj z elastycznością, skalowaniem tego rozwiązania. Przede wszystkim VPN to klient, tak? Czyli mam ograniczenie zarówno u swoich pracowników, nie mogą korzystać z zewnętrznego, z własnego sprzętu, a w przypadku, co jest dużo bardziej istotne, także mam to ograniczenie w przypadku tych użytkowników spoza mojej organizacji. Często po prostu z wykorzystaniem klienta taki dostęp nie jest możliwy. Dodatkowe elementy to oczywiście skalowanie. Tak? O ile możemy zapewnić niezawodność na poziomie hardware'u, ewentualnie jakiś klaster wysokiej dostępności, o tyle skalowalność, tutaj jest już pewien problem. Mam rozwiązanie wyskalowane klasycznie na jakąś wydajność. W momencie, kiedy ta wydajność rośnie, czy to ze względu na jakieś zmiany wewnętrzne, czy w przypadku na przykład jakichś nowych wyzwań biznesowych, upgrade takiego rozwiązania, rozszerzenie wydajności to na ogół wymiana sprzętu, co powoduje pewne ograniczenia czasowe, wymaga dodatkowych aktywności. Architektura rozproszona to też jest kolejny element, o którym już wspomniałem, czyli ten dostęp z zakresu VPN-a nie jest na tyle elastyczny, na ile byśmy sobie tego życzyli. Czyli użytkownik, będąc gdzieś poza moją siecią, chciałby jednocześnie jak najkrócej uzyskać, najprościej uzyskać dostęp do aplikacji, które też mogą być zlokalizowane w różnych punktach.
Oczywiście klasycznym VPN-em mógłbym to zrobić, ale na pewno zrobię to w sposób nieoptymalny, który będzie wymagał chociażby jakiejś interakcji użytkownika typu przepinanie tuneli. W przypadku, kiedy jest to jeden tunel, będzie to na pewno nieoptymalna ścieżka. Także widzimy, że ten klasyczny VPN do tej nowej architektury nam się nie sprawdzi. Teraz jaka jest alternatywa? Nowoczesne rozwiązania jesteśmy w stanie zapewnić w sposób bezpieczny, wykorzystując model Zero Trust. Czyli na czym to polega, tak? Model Zero Trust, może jeszcze tytułem wprowadzenia, jakby zapoczątkowany został przez Forrestera, w wypadku tutaj Zero Trust Network Access doprecyzowany przez Gartnera. I przede wszystkim, co on zmienia w stosunku do klasycznego VPN-a? Przechodzimy z połączenia sieciowego na warstwę aplikacji, czyli mam dużo większy wgląd i dużo bardziej granularną możliwość zarządzania dostępem, jeżeli chodzi o aplikację. Drugi element to jest element związany z separacją aplikacji od użytkownika poprzez zastosowanie brokera, który jest logicznym komponentem łączącym mi użytkowników z aplikacjami, oczywiście w sposób bezpieczny, w sposób, który pozwala na tutaj zaglądanie do tych aplikacji, nadawanie dodatkowych już ograniczeń na poziomie samej aplikacji, a nie jak wcześniej na poziomie sieciowym. Z punktu widzenia aplikacji jesteśmy w stanie tutaj zabezpieczyć aplikacje poprzez ukrywanie ich przed takim publicznym dostępem, powiedzmy bezpośrednio przed użytkownikami. Jedyna komunikacja, jaka musi istnieć, to komunikacja między aplikacjami a brokerem. I teraz ta komunikacja może być zrealizowana w dużo prostszy sposób poprzez zastosowanie odpowiednich komponentów programowych, co daje mi możliwość bezpośredniego połączenia optymalną ścieżką pomiędzy użytkownikami a tymi aplikacjami. Jeżeli ten sprawdzony moduł bezpieczeństwa, czyli ten model bezpieczeństwa Zero Trust Network Access jeszcze połączymy i dostarczymy to rozwiązanie w formie usługi, czy to usługi chmurowej, gdzie będzie to w zasadzie najpraktyczniejsze rozwiązanie, mamy w tym momencie łatwość zarządzania, tak? Usługa, czyli tylko konfiguracja i mogę z tym rozwiązaniem pracować. Mamy wbudowane mechanizmy niezawodności, skalowalności. Do tego udostępnienie tych aplikacji w oparciu o dostęp bezklientowy daje mi w zasadzie rozwiązanie gotowe, które doskonale wpisuje się w tą nowoczesną architekturę. Jak Check Point teraz w zakresie swoich rozwiązań realizuje Zero Trust Network Access? Głównym produktem jest Harmony Connect, który realizuje nam właśnie te wszystkie założenia i pozwala na uzyskiwanie dostępu do aplikacji w sposób bezpieczny. Jak to wygląda od strony użytkownika? Użytkownik loguje się do wskazanego portalu, podaje swoje poświadczenia, w efekcie dostaje listę aplikacji, do których jest uprawniony. Co możemy tutaj zrobić? Możemy przede wszystkim uzyskać dostęp z dowolnego urządzenia do dowolnej aplikacji. Tak? Tutaj jest optymalizowana już ta wersja połączenia pomiędzy aplikacjami a klientem i przede wszystkim dostaję dostęp tylko i wyłącznie do tych aplikacji, do których mam uprawnienia.
Jak realizujemy Zero Trust Network Access? Zasada least privilege, czyli wspomniane tutaj podejście, przejście na aplikację, na warstwę aplikacji, czyli na warstwę siódmą. Dostęp jest dużo bardziej ograniczony, ograniczamy powierzchnię ataku, minimalizujemy możliwość, żeby aplikacje, które nie są przewidziane dla tego użytkownika, stały się dla niego w jakiś sposób dostępne. Dostęp bezklientowy pozwala nam na uzyskanie, na komunikację z systemami, które działają w oparciu o protokół RDP, SSH. Mamy tutaj możliwość zdalnego zarządzania maszynami, mamy mechanizmy umożliwiające dostęp na poziomie HTTP, HTTPS, a także mechanizmy, jeżeli chodzi o komunikację do baz danych. Harmony Connect wyposażone w proxy, które rozumieją protokół, tak, są w stanie tą aplikację analizować, dają nam dodatkowe możliwości, czyli w tym punkcie wymiany pomiędzy użytkownikiem a aplikacją jesteśmy w stanie dorzucić dodatkowe mechanizmy threat prevention, jak IPS, Web Application Firewall, a także, co ważne, w jednym punkcie jesteśmy w stanie logować całość działań użytkownika i nakładać na niego dodatkowe ograniczenia. Jak działa sama architektura? Przede wszystkim Harmony Connect to jest usługa, tak? Usługa chmurowa, czyli mamy prostą implementację, która polega w zasadzie na dołączeniu aplikacji, dołączeniu data center i konfiguracji z naszym tutaj bezpośrednim IDP. Jeżeli chodzi o komponenty, mamy warstwę zarządzania i warstwę data, tak, data plane, czyli warstwę przesyłania danych. To są dwa komponenty, które są wbudowane w system. Do tego oczywiście mamy użytkowników i mamy aplikacje w naszym data center. Aplikacje, jedyna komunikacja, jaka jest wymagana, to komunikacja z punktów, gdzie mamy aplikację, do naszej usługi, czyli bezpieczny sposób dostarczenia, udostępnienia tej usługi użytkownikom. Z punktu widzenia użytkownika, jak wygląda interakcja? Użytkownik najpierw komunikuje się z control plane'em, tam następuje jego identyfikacja, określenie jego uprawnień i w efekcie uzyskuje on informację o tym, jakie aplikacje jest w stanie, do jakich aplikacji jest się w stanie w sposób bezpieczny połączyć. Ta informacja jest synchronizowana z gatewayem, z kontrolera, tak żeby te same informacje posiadał gateway i umożliwiał już użytkownikowi bezpieczną komunikację z wymaganymi aplikacjami. Jeżeli mamy tę możliwość tutaj jakby monitorowania ruchu przede wszystkim w jednym miejscu i druga rzecz na poziomie warstwy aplikacji, możemy wszystkie elementy logować. W przypadku aplikacji webowych jest to informacja o wszystkich elementach, do jakich użytkownik uzyskiwał dostęp. W przypadku RDP, SSH jest to możliwość nagrywania całych sesji. To jest mechanizm wbudowany w rozwiązanie, który tutaj generalnie jest bardzo ważnym komponentem, szczególnie w przypadku, kiedy mówimy o użytkownikach zewnętrznych, kiedy musimy ich działania w jakiś sposób monitorować, w jakiś sposób rozliczać. Takie nagrania, takie logi możemy później wykorzystać lokalnie w systemie do przejrzenia aktywności, ewentualnie oczywiście synchronizować je też z zewnętrznymi systemami w naszej organizacji.
Podsumowując, proszę Państwa, porównując rozwiązanie klasyczne, czyli klasyczny VPN do rozwiązania, no, do nowego modelu opartego Zero Trust Network Access, odchodzimy od klasycznej implementacji na rzecz usługi. Ta usługa posiada w sobie mechanizmy wbudowane, które dają nam bezproblemowy dostęp, dają nam łatwą implementację, dają nam niezawodność, dają nam skalowalność. Jedyne, co jest po naszej stronie, to jest konfiguracja samej usługi, jest też element związany z tutaj jakby dostosowaniem, udostępnieniem aplikacji i sprecyzowaniem polityk. I to jest wszystko. Jeżeli potrzebujemy w jakikolwiek sposób tutaj sobie jakby poprawić wydajność, to jedyne, co musimy zrobić, to przeskalować poprzez zakup dodatkowych licencji. Reszta działań wykona się automatycznie. Nie interesuje nas implementacja, nie interesują nas upgrade'y, system jest praktycznie bezobsługowy, korzystamy z niego jako z usługi. Dostęp clientless, dodatkowy element, powoduje, że mamy możliwość elastycznej pracy. I to oczywiście w dwóch aspektach. Pierwszy element to jest element związany z użytkownikami, z naszymi pracownikami. Jeżeli nasza polityka dopuszcza model BYOD, dajemy im szansę korzystania z dowolnych urządzeń, tak żeby ten dostęp w bezpieczny sposób uzyskać. Dużo ważniejszy element dotyczy pracowników, którzy nie są naszymi, jakby użytkowników, którzy nie są naszymi pracownikami. Mamy możliwość przydzielenia w sposób bezpieczny i elastyczny tego dostępu. Mamy przede wszystkim rozliczalność działań tych użytkowników. Proszę Państwa, z mojej strony to tyle, jeżeli chodzi o Remote Access. Jeszcze tylko jedno zdanie dotyczące samego produktu Harmony Connect. To nie tylko element związany z dostępem do zasobów wewnętrznych, to także element, który ten model Zero Trust pozwala mi przesunąć na dostęp do internetu, a także na dostęp do aplikacji SaaS-owych. Ponieważ jest to element związany z usługą, jesteśmy tu w stanie w łatwy sposób przeprowadzić testy, w łatwy sposób to zaimplementować, także zapraszam do kontaktu, zapraszam do testowania. Dziękuję bardzo.